Ej, byłeś już na tej górce? Można się trochę przewietrzyć z tego smrodu. To tam, niedaleko. Można sobie na wszystko popatrzeć z góry. Skończyłam już, może się przejdziemy?
Poczekaj chwilę.
Ej, Kiero czasem łapie mnie za dupę, wiesz?
Czemu się dajesz?
Bo lubię płacić czesne na czas. Będę kosmetyczką. A w ogóle to gdzie ty mieszkasz?
W hotelu pracowniczym.
A ty lubisz techno? Tak pomyślałam, może chcesz ze mną jutro pójść? No. Ej, słyszałam, że byłeś w więzieniu, to jest prawda? I powiedz, a tam w ogóle można słuchać muzyki?
Przestań.
Sebastian?
Tam jest jakaś laska.
Wiem.
Ogłuchłeś?
Dostałaś pieniądze na dziecko?
Masz zapalniczkę? Do ciebie, kurwa, mówię. Co to za dziwka?
Odejdź, Jaga. Czemu nigdy nie przyszłaś na widzenie?
Mam dziś pierwsze wychodne.
A mała z kim?
W szpitalu. Mogłam iść na dyskotekę, zrobić cokolwiek. Zobacz, przyjechałam tu, chociaż mam chore dziecko.
Mamy. Mamy chore dziecko.
Podpisz. Podpisz ten rozwód. Proszę.
Ja wiem, że ja popełniłem błąd. Ale ja to potrafię naprawić.
Co? Może chciałbyś ją nauczyć czytać, pisać? Może udałoby ci się pójść na wywiadówkę, komitet rodzicielski zapłacić.
Wiolka.
Mógłbyś pojechać z nią na wycieczkę za miasto samochodem. Napiłbyś się piwka.
Skończyłaś?
<laughs> Zapomniałam, nie powinieneś samochodem. Mógłbyś pierdolnąć w drzewo. Taki dobry tata. On teraz śpi. Przez rok nie była w stanie nawet ruszyć palcem, rozumiesz?
To też jest twoja wina.
Skurwiel, podpisuj te papiery. Podpisuj te papiery.
Nie oddam ci!
Sam ją sobie zabrałeś! Nie idź za mną! Jesteś na warunkowym!
I tak was znajdę! Ja już nie piję! Podpiszę, jak ją zobaczę.
Szpital Świętego Bonifacego. Jutro. Podpisujesz i spierdalasz.
Laura w śpiączce, a ja słuchałem ostatni rok techno. Spierdalaj.
Sam spierdalaj.